Jak boss radzi sobie z paragonem do samolotu? Dzisiaj to sobie sprawdzimy, tak jak zresztą obiecałem. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense sześć na moim kanale. Słuchajcie, zanim zaczniemy, ja chciałem z góry podziękować za każdą pozytywną ocenę. No i słuchajcie, zapraszam was na stronę partnera tego kanału, czyli G dwa A. Link do strony znajdziecie w opisie. Polecam zajrzeć, bo chyba przez ten weekend trwa tam jakaś e, fajna wyprzedaż, także linkuję wam wszystko w opisie. Jeżeli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. trzysta życia, tysiąc sześćset golda. Jakoś tak bardzo dużo, nie uważacie? Nie, to jest naprawdę dosyć dużo golda. E, Zacznijmy od Beniamina. I teraz tak, z racji tego, że chcę zagrać em, ten paragon do samolotu, który tutaj jednak swoje kosztuje, to jest, tak, to jest medium poziom trudności, czyli on tu kosztuje osiemset tysięcy, to słuchajcie, e, skorzystam prawdopodobnie z jednego cash dropa i prawdopodobnie skorzystam z jakichś insta małpek, bo z tych insta małpek i tak za dużo nie korzystam, więc w sumie e, dlaczego nie? Po, co, <laughs> po coś są. E, trzeci tier na dole? Pewnie, że tak. Trzeci tier na dole statku, to od razu będziemy mieli zarabianie. Także to jest mega fajna insta małpka. I tutaj miałem jeszcze... Okej, zero, dwa, trzy. To też jest mega fajne, bo to jest grape shot od razu. Spoko. No i tak możemy, tak możemy zaczynać. Mamy już dwa te. E, mamy grape shota plus hot shota. To jest ogólnie ulepszenie, na które ja i tak też bym ten statek ulepszył, więc to jest mega, mega spoko sprawa. Zaczynamy od dwóch zarabiających statków, więc to też jest mega spoko. E, mógłbym dostawić jeszcze jakąś farmę, tak sobie myślę. No może drugi tier, pewnie, że tak. Trochę jeszcze nie wiem, gdzie chcę farmić. Okej, licz nie wyłącza jednostek, więc e, mogę farmić po prostu, nie wiem, jakoś tutaj, jakieś kółko zrobimy z tych farm, czy coś w tym stylu. E, zo-, jeszcze zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądało. Chyba nawet nie będę musiał używać cash dropów, bo skoro użyłem tych instamałpek, no to wydaje mi się, że obejdzie się bez cash dropa, przynajmniej na tym etapie. Chociaż, no właśnie, ca-, cash dropa uży-, opłaca się używać, jeżeli już, to właśnie tylko na początku, więc albo używam, albo nie. To jest teraz... Dobra, nie będę używał, nie będę używał. Już użyłem tych instamałpek, nie będę używał cash dropów. A to w sumie szkoda, bo wyjątkowo specjalnie na ten odcinek kupiłem sobie trochę cash dropów. Kupiłem sobie trzy cash dropy, wydałem na to sześćset, y, dolarków. No ale dobra, nie będziemy ich używali. Skoro już tak, mówię, skoro już użyłem insta małpek. Dobra, w tym momencie ja bym postawił Monkey Village. A czekajcie, może mam... Może mam jakieś, e, Monkey Village z insta małpek, którego akurat potrzebuję? Eee... Ojejku, mam zero zero trzy, mam takie Monkey Village. Wow, dobra, no to bierzemy. Tutaj dam i teraz ulepszę zasięg. Super. <laughs> To teraz jeszcze będziemy więcej zarabiali z tych, tych. Po ile? Czekajcie, nie, nie zarabiam jakoś dużo. Nie, nie zarabiam chyba więcej, czy zarabiam? Po dwadzieścia. Okej, pewnie nie zarabiam, bo to ile zwiększa? Nie, to chyba jeszcze nie zwiększa, to może zwiększa. No nie wiem, no nieważne. No w każdym razie to nam na pewno i tak będzie boostowało prędzej czy później, e, nasze zarobki. Tym na razie nie ma co się martwić. Wydaje mi się, że w tym momencie Najważniejsze jest, że właśnie podostawiać farmy naokoło tego Monkey Village, potem robimy Monkey Police. No tak naprawdę nic tutaj e, póki co e, jakiegoś nie wiadomo e, jak skomplikowanego dziać się nie będzie. Tak naprawdę robimy to co zawsze. Patrzcie, już zapomniałem, że kupiłem tego bananowego skina. <laughs> Aż się tak wygląda farmer. <laughs> Banana farmer. Taki gibająca się małpka w stroju banana. Całkiem fajnie, kurczę. Zapomniałem poulepszać. Ej, coś mi... Coś mi tu nie gra. Mam wrażenie, że te farmy więcej dawały golda. Dawały dwadzieścia sześć? A z tym dolnym ulepszeniem? Czekajcie, z tym dolnym ulepszeniem dawały dwadzieścia dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam, z tym. A dają dwadzieścia osiem, czyli poleciał jakiś nerf w tej aktualizacji na farmy? Możliwe, że poleciał, ja w sumie tego nie wiem, bo nie <laughs> sprawdzałem. Nie, niewykluczone, że poleciał jakiś nerf, a to ciekawe. Nawet bardzo ciekawe w sumie. Dobra, mm, zagram sobie może tutaj reaktorem. Przyda mi się też coś pod zdejmowanie kamo ogólnie, więc... A jak zagram reaktorem, to już będę miał spokój, nie? Z grupami balonów. Przynajmniej przez pewien moment, póki nie polecą jakieś opancerzone ceramiki albo coś w tym stylu. Ale póki co jest spoko. trzynaście rund, pechowa liczba, ta mapa też taka mroczna. No miejmy nadzieję, mam nadzieję, że uda mi się w ogóle zbudować właśnie ten, ten paragon do, do samolotu, bo on jednak jest dosyć drogi, ale wydaje mi się, że powinienem być w stanie go zbudować e, przez czas trwania całego, e, całego lycza, tych wszystkich pięciu tierów. Wydaje mi się, że nie, no na pewno powinienem być w stanie go zbudować, ale niewątpliwie paragon do samolotu to jest taki, taki paragon, że trzeba się będzie bardzo poważnie zawsze zastanawiać, czy się go chce zbudować, czy nie, bo jeżeli tak, to tak naprawdę całą grę trzeba podporządkować pod budowanie tego paragonu, bo jest po prostu bardzo, bardzo drogi. Chyba że na przykład, e, mówię już o trudniejszym lyczu, tak, na przykład o elitarnym. Najpierw zagram paragonem na przykład do Dart Małpki, a potem go sprzedam i, i, i postawimy do samolotu. Tylko tutaj rodzi się pytanie, czy ten paragon do samolotu jest na tyle mocny, żeby sprzedawać paragon do Dart Małpki, który w ogóle paragon do Dart Małpki to jest jeden z najlepszych paragonów moim zdaniem. Moim zdaniem to jest najlepszy paragon, <laughs> jeśli chodzi o stosunek ceny do, do, do mocy, nie? Bo jest po prostu mega mocny, yy, najtańszy, mega tani generalnie, mega mocny i ma dosyć spory zasięg, więc moim zdaniem to jest sytuacja totalnie, wiecie, totalny wygryw. Dobra, jeszcze jedno. Ej, mam w ogóle trzy, trzy te, e, trzy... Tu postawmy sobie może te... Tu postawię... Albo nie, mogę postawić tu. Ale nie, to chyba za wiele mi nie da. Postawimy tu sticky bomby. pięć tysięcy!
Też nerf tutaj poszedł, to było tańsze. Chyba że ceny są podniesione przez e, tryb. W sensie może być też tak, że w zasadach ja nie doczytałem i tu jest, że te ceny są faktycznie podniesione. A ja po prostu o tym nie wiem, bo <laughs> tego nie doczytałem. Dobra, generalnie dostawiam w tym momencie dwie łodzie podwodne. I im w ten sposób je ulepszam. Dobra. Mamy paragon. Kurczę, ciężka jest ta mapa, tak wam powiem. Pamiętam, że tutaj też można było coś stawiać i to nawet fajnie działało. Pamiętam, już grałem jakiegoś bossa na tej mapie. Na pewno mógłbym jakieś, wiecie, jakiegoś stan awatara zarzucić albo coś w tym stylu. <laughs> Wydaje mi się, że tak, że chcę postawić snajpera na first póki co i w ten sposób go ulepszymy pod, pod jakby pod damage. No i zobaczmy, jak to idzie. Nie idzie najgorzej generalnie. Nie idzie super, nie idzie najgorzej. Więc tragedii nie ma. <laughs> Tragedii nie ma. Ale powiem wam, nie wydaje mi się, że ja elitarnego na pewno tu nie zrobię bossa. Ale wstyd, ostatnio są, wiecie, sami tacy bossowie, że ja nie jestem w stanie elitarnego zrobić. No ale co poradzę, ten jest naprawdę sporym wyzwaniem, a spodziewałem się, że będzie jakiś lightowy boss w tym tygodniu, bo często było tak, że jak pojawiał się nowy paragon, to dawali bossa na mapce kubizm, czyli praktycznie na najprostszej mapce, jaka istnieje w tej grze, po to, żeby ludzie se sprawdzili właśnie, jak działa ten nowy...
That is not cool.
Ja to przeżyję? Czekajcie, daję continue. Przeleciał mi sterowiec, widzieliście to tutaj. Cofnijcie sobie, jak nie widzieliście, tu przeleciał. Ja to zauważyłem w ostatnim momencie. Wow. Wow. <laughs> Dziwna sprawa. Mhm. Tu. Ucieka. A dlaczego on leci w ogóle w tę stronę? On leci w przeciwną stronę niż Licz? Ja myślałem, że on, one lecą zawsze w tę stronę co Licz, a tu widzicie. Taka ciekawostka. Człowiek uczy się całe życie. Weźmy tego main Moaba. Wrzućmy mu alchemika, niech on po prostu robi swoje, nie? A dobra, ten sterowiec nie jest stunowany. Okej, no dobra, już sobie, już sobie poradzimy. Ale znowu mam wrażenie, że nie było tego sterowca. Z tym snajperem stunującym to w sumie trzeba uważać. Teraz powinien być na strong, bo on będzie mi zatrzymywał sterowce. O, tak, tutaj, nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, był sterowiec na wylocie zatrzymany i po prostu będzie powodował, że będzie przedłużał przejście z rundy na rundę generalnie rzecz ujmując. Więc może w tym momencie go sobie sprzedam. Chociaż ten snajper będzie przydatny, szczególnie na lycza.
No sam nie wiem. Ja tu bym generalnie coś, wiecie, podziału w tym miejscu z zamrażającą małpką i tu na przykład z tak shooterem. Tak zone'em. No to mogłoby nie być takie głupie. czterdzieści tysięcy do Monkey Polis, kupuję Monkey Polis, odbudowuję farmy, lecimy pod piąty tier, pod górną ścieżkę oczywiście. Mamy dwie rundy do kolejnego tego. Już przypomniało mi się w ogóle, że muszę postawić... To też zarabia mniej, osiemdziesiąt siedem. To zarabiał chyba dziewięćdziesiąt parę pod środkową ścieżkę. Poleciał jakiś nerf na farmy, oj tak, tak. <laughs> Poleciał jakiś nerf na farmy. Niedługo mamy kolejny poziom licza, kolejny tier, więc w tym momencie ja chyba zagram po prostu tak shooterem. Postawię go na środku i teraz tak, dostawię do tego Monkey Village. Mam nadzieję, że będzie, będzie łapało w zasięg. Bierzemy Primary Training. Ulepszamy tutaj na tax zone'a i dostawiamy alchemika. To jest... O, jeszcze tutaj się zmieści? Zmieści się pewnie, że tak. Super. Wydaje mi się, że to wystarczy. Znaczy, nie jestem w sumie pewien, ale... Ale właśnie kupuję piąty tier. <laughs> Właśnie kupuję piąty tier. Aha, no tak. Przecież alchemik leczy. Zapomniałem. <laughs> Ty, ty też leczysz, nie można. Nie wolno. Zapomniałem. <laughs> Totalnie zapomniałem o tym. O tym fakcie, który, co by nie mówić, jest dość istotnym faktem. Mm. No to zepsułem. Tak naprawdę wydaje mi się, że powinienem zagrać po prostu... No zdecydowanie, to będzie miało za dużo życia. Eee... Czym ja powinienem zagrać? Trochę nie wiem. Madem? Nie wiem, druidem? No, po prostu druida mogę postawić. Tylko że kurczę, od razu lecą te te... Mm, a może samolot? Spektra? Da radę? Ale ja nie lubię tego bossa, nie? Dobra, daję re- retry'a, daję retry'a, bo po prostu nie chcę mi się tu z tym bawić, bo tu dużo łatwiej po prostu i dużo lepiej jest dać druida w tym miejscu. Ja po prostu trochę mi się zapomniało, z jakim bossem mamy do czynienia. <laughs> Trochę mi się niestety zapomniało. Pyk. Pyk. I pyk. I w tym momencie ty będziesz wzmacniany przez największą liczbę prawdopodobnie. Bo wszyscy do ciebie sięgną. Razy cztery, jeszcze jeden. Chyba nie da rady, co?
O, dało radę, super. No i coś, co by pilnowało tych końców nieszczęsnych, nie? Przede wszystkim alchemikom mówimy stanowcze nie. No nie wiem, w sumie... Hmm. No dobra, no chyba jest okej. Chyba jest okej. Mogę jeszcze zostawić na te końcówki. Postawimy sobie ta, tych magów. Oni mają fajny zasięg. A tutaj może jeszcze korzystając z tego... O, armatę. Korzystając jeszcze z tego primary trainingu. O, super. Jeszcze z tego boostu z Monkey Village sobie skorzystamy tu. I wydaje mi się, że powinno być ok. Nie wiem, na pewno powinno być lepiej. O, druid, zobaczcie, jakie oro robi na tym liczu. No, druid generalnie jest mega mocny na drugi tier. Na drugi tier normalnego licza. A ten skill wyleczy? Nie, nie leczy bossa, okej, spoko. No, łatwiutko, nie? Łatwiutko. No, generalnie bez, bez problemu, bez problemu, bez problemu, bez podjazdu, dobra. Sprzedajemy sobie ciebie i lecimy w ten sposób. W tym momencie stałem również inżyniera. E, ulepszamy tu. Zaraz coś ulepszymy sobie też na piąty tier, pewnie, że tak. Inżynierem overclockujemy ten piąty tier. Nie dostawiam techbota, bo o, to będzie leczyło licza. W sensie y, overclock jest umiejętnością, która leczy licza, więc jeżeli techbot będzie ciągle odpalał tego overclocka, no to jeżeli licz będzie leciał, no to to będzie jak najbardziej umiejętność, która będzie go leczyła, więc nie mogę sobie na to po prostu pozwolić. Y, za to mogę sobie pozwolić na Monkey Village ulepszone w ten sposób. Dzięki temu może będziemy więcej z tych farm zarabiali. I to tak bez kitu więcej, więcej. Generalnie hmm, naj, najlepsze na tego bossa, najlepszy jest zdecydowanie, i to jest na dwieście procent, jestem tego pewien, tutaj Paragon do Łodzi. E, to na pewno, bo to jest idealna mapa na Paragon do Łodzi. Dlatego właśnie ja go nie mam. <laughs> Dlatego właśnie ja go nie mam. Powiem wam, zarabiamy całkiem przepotężną ilość golda z tym, co mamy w tym momencie. E, dostawię sobie chyba latającą fortecę. Jestem bardzo ciekaw, jak ona poradzi sobie z tym tierem, który właśnie tutaj jakby będzie, który teraz się pojawi. Ewentualnie z powrotem dostawię druida. Jest to zawsze jakaś opcja. Mm, nie jestem pewien, ten, ten upgrade nie jest raczej mocny na bossów. Na pewno będzie spoko na te sterowce, jakie tutaj Lich będzie na mnie wysyłał. Tak mi się wydaje, że będzie spoko. <laughs> Czy będzie faktycznie, to się jeszcze okaże. Ogólnie wydaje mi się, że już na następne dwa tiery będziemy mieli Paragon. No już z taką ilością golda wydaje mi się, że jak najbardziej, jak najbardziej.
Pyk, odpalmy overclocka. Teraz w tym momencie czekam tylko na bossa, bo <laughs> nic nie może wylecieć przy tej latającej fortecy. Ale śmieszna gra słów, nic nie może wylecieć przy latającej fortecy. W ogóle, jak jesteście e, na tym momencie tego materiału, to możecie, nie wiem, napisać, jak wam mija sobota. A jak nie, a jak nie ten, a jak nie chcecie tego pisać, albo nie wiem, nie macie pomysłu, co napisać, to napiszcie po prostu, że jestem tutaj. Bo jestem bardzo ciekaw, ile osób dotrwało do tego momentu. Z tego, co widzę, filmy z bossa cieszą się dosyć sporą, dosyć jakby dużym watch time'em. Bardzo lubicie je oglądać, więc bardzo mnie to cieszy. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Tam średnio jest chyba tam czternaście minut, czy coś w tym stylu. To jest bardzo dobry wynik, bo wiecie, jeżeli ktoś e, odpali filmik tylko na chwilę, no to też się liczy do watch time'u, więc żeby ktoś, jakby żeby średnia była trzynaście minut, to jeżeli ktoś odpali dosłownie na sekundę, to żeby ktoś go zrównoważyć, żeby ktoś zrównoważył go, to musi obejrzeć dwadzieścia osiem minut, więc prawie cały film. E, także, także no, jest, jestem bardzo ciekaw. Jestem po prostu bardzo ciekaw. Dobra, wydaje mi się, że chyba niewiele mnie to kosztuje w tym momencie, więc postawię już tego druida. Niech będzie. O, teraz nie zmieściłem go w tym zasięgu, szkoda. E, widzę, że ta latająca forteca robi robotę mimo, mimo wszystko, bo spodziewałem się, że będzie raczej średnio sobie radziła, ale widzę, że powinniśmy dać radę. No, daję radę. Szczególnie z tymi sterowcami też, które tutaj... Jejku, ale on ma olbrzymi zasięg. Dobra, ulepszam. Ulepszam na piąty tier, pewnie, że tak. Nie lubię tej mapy, dlatego że nie widzę na niej, co gdzie mi się przedostaje, bo jest taki moment, że nakładają się te sterowce i te balony, które lecą z lewej strony, z tymi, które lecą z prawej. I jakby ja w pewnym momencie nie wiem, czy jestem blisko przegranej, czy nie. Teraz mi się przypomniało. Często o tym zapominam, ale jak odpalam tę mapę, to za każdym razem mi się to przypomina, że okej, tu, tu jest taka sytuacja. <laughs> Mamy paragon w ogóle, słuchajcie, w tym momencie. W tym momencie jestem w stanie praktycznie zbudować paragon. Ile ma ten samolot przebić? Bardzo dużo, fajnie. Zostawię sobie te farmy tutaj. Totalnie jestem w stanie zbudować paragon. To w sumie nie jest mi potrzebne. Czy przyda się Monkey Village? E, przyda się do... ze środkowym upgrade'em. Ok. Lecimy kolejny samolot. W ten sposób. Tu boostujemy. No i dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden samolocik. Pyk. I na środkowy tier. W tym momencie już mogę ulepszać. Tylko że nie chcę tego jeszcze robić. Nadwyżkę golda No możemy to w sumie zrobić. Sprzedaję te farmy. Nadwyżkę golda. W ogóle ile <laughs> mam mega dużo golda, to jest swoją drogą. Naprawdę mam dużo golda. Nadwyżkę wrzucamy w upgrade. Tylko teraz do czwartego tieru, tak? Ojejku, to to jest ten środkowy upgrade jest najdroższy. osiemnaście tysięcy do czwartego tieru. Zdecydowanie, no. Nie pamiętam, ile trzeba było wydać. Chyba dwieście pięćdziesiąt tysięcy, żeby mieć maksymalny efekt. Coś w tym stylu. Czyli to by było, zakładając, że każdy z nich jest warty dwadzieścia tysięcy, no to żeby było dwieście pięćdziesiąt, to jest tak trzynaście musielibyśmy postawić. Jeżeli dobrze policzyłem na szybko, bo jednocześnie, wiecie, liczę, jednocześnie gram. <laughs> Dużo, dużo tych samolotów lata po ekranie, więc wiem, że dla osób, które oglądają to na komputerze, jakość może mocno spaść. No ogólnie na telefonach też jakość mocno spada, ale, ale nie jest to aż tak widoczne. Natomiast na komputerze to niewątpliwie jest dosyć widoczna kwestia. Dobra, wiem, co chcę zrobić. Wiem, co chcę zrobić, słuchajcie. Ile mam tych samolotów? trzynaście, okej, czyli tak naprawdę ja będę miał tyle, ile, ile chciałem. Także <laughs> mega, mega spoko. Mega, mega spoko. No i teraz rundę przed e, Paragonem chcę sobie wstrzymać, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Pokażę wam przy okazji, parę razy już to pokazywałem, jeżeli chcecie zatrzymać rundę przed bossem, żeby na przykład coś sprzedać, coś kupić, to zaraz wam przy okazji pokażę, jak to zrobić, bo część osób tego nie wie. Jak pojawia się boss, klikacie home, po prostu start i continue. I w tym momencie będziecie mieli rundę przed bossem wstrzymane. Pięknie to wygląda. <laughs> Pięknie to wygląda. Słuchajcie, dobra, ja się zajmuję tymi rzeczami, sprzedajemy wszystkie te rzeczy, których nie potrzebuję, farmerów. E, no to wolę zostawić, bo jednak licz odejmuje mi życia. A wolałbym to życie, tego życia jednak całego nie stracić. No i co? No i nic. Budujemy. trzydziesty czwarty poziom paragonu do samolotu. A niech lata w drugą stronę. Wow. Dobra, lecimy. Jak sobie radzi? Nieźle, ale nie jakoś super. Nie wszystkie pociski też trafiają, widzę w... Czekajcie, no jak przyspieszę, to pewnie będzie dużo, dużo groźniej wygląda. Nie, nie radzi sobie. Znaczy, nie jest źle. Nie, odpaliłem tę umiejętność w momencie, w którym licz jest niewidoczny. Ale fail. Nie jest źle, ale nie jest jakoś super.
Nie powiedziałbym, że jest jakoś super. Czekajcie. Chcę odpalić tę umiejętność. Dobra, ja po prostu ustawię te samoloty tu i w, na jak będzie kolejny tier, to, to ją odpalimy. W tym momencie czekam po prostu na kolejny tier. Ej, mam wrażenie, że nie było jakoś mega, mega, nie? Pół miliona życia zbiliśmy dopiero tu, chociaż to też jest licz, on jest niewidoczny. A z tego co widzę, to te rakiety tak... No nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Spodziewałem się, że będzie mocniejszy, ale nie wiem, może mówię, wynika to z tego, że walczymy właśnie z lyczem, który jednak znika co jakiś czas. Ale no... A, a ten samolot nie wygląda na coś, co szybko jest w stanie sobie poradzić z tymi sterowcami, które, wiecie, powstają po tym, jak licz znika. Ale no, ciekawe, ciekawe. Dwie rundy. Mamy dwie rundy w tym momencie. Czekam, aż boss wylatuje i... Zobaczcie na przykład na Bada. No nie jest to taka, wiecie, natychmiastowa. Zobaczcie, ile tych rakiet trafia w tego Bada. Ciekawe, ciekawe. To powoduje, że to nie wydaje się ulepszenie, które chce się budować na bossa. Szczególnie za tę cenę. Przypominam, mam osiemdziesiąty czwarty poziom. Zobaczmy tego skilla. To też jest ważny czynnik. Okej. <laughs> Okej, dobra. Ten skill walnął bardzo dużo obrażeń. I ma dosyć niski cooldown. Okej. I co, ja teraz mogę zmienić. Pyk, pyk, proszę bardzo. Okej, teraz znikniesz. Poczekam, aż znikniesz i odpalę tego skina, skilla znowu. Pyk. Okej, no to zadaje dużo damage'a, ale zobaczcie, że te, nawet te sterowce, które wypuszcza na mnie licz, to mam wrażenie, że one momentami praktycznie, że się przedostają, nie? Tak to wygląda przynajmniej. Nawet nie wiem, czy tego skilla sobie nie zachować. Właśnie na te sterowce. Zobaczcie. Przejdzie ten sterowiec. Wow. trzydziesty czwarty poziom Paragonu. I sterowiec się przedostaje. Mega dziwne. Ustawiam tego skilla tutaj w takiej, w takiej sytuacji. Naprawdę mega dziwne. Dobra, odpaliłem tego skilla, powiedzmy, że wyczyściliśmy te... No zobaczcie, dwa miliony, dwa miliony sto tysięcy życia. To nie jest dużo. A jednak.
Okej, udało się wygrać. Nie wiem, jak mam to ocenić. Bardzo dziwna sprawa. O, jakieś cukierki dostaliśmy. Nie wydaje się to mocny paragon. Na pewno nie jeśli chodzi o bossów. Myślałem, że nagram film, gdzie testuję ten paragon na elitarnego bossa, ale żeby to zrobić, żeby testować go na elitarnym bossie, to musiałbym na pewno zrzucić trochę cash dropów, zużyć trochę instamałpek, bo to jest po prostu coś, co nie opłaca się budować na bossa z mojej perspektywy. Tak całkiem szczerze. Collect. Zbierzmy sobie tu. Dobra, moi drodzy, ale ode mnie to tyle. Dajcie znać, czy chcecie, żeby to też przetestować na elitarnym bossie. Ja się postaram dostosować. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!